siedemdziesiąt pięć.
A tam był morze obok.
No niemal morze.
A.
E,
<laughs> Staw!
dzieciaki, dzieciaki z Lublina pytają się, czy to jest Zalew Zemborzycki.
<laughs> Dobre, dobre, dobre
No.
Mm.
pytanie. Coś tak.
Nie, to jest Bałtyk. <laughs>
Coś.
Wbrew pozorom to pytanie dzieci nie jest takie głupie, bo ten zbiornik powstał w ten sam sposób.
I też przyspieszenie Bystrzycy.
Spiętrzono Bystrzycę.
Heniu, tu nasz domek gdzieś stoi.
Możliwe, możliwe. Jeszcze trochę za wcześnie, Zbysiu.
A może jest jeszcze dalej?
E, nie, chyba się nie mieści, bo, bo
Coś takiego.
Nie mieści się chyba.
tutaj już
Czy...
Nie, nie, czekaj.
Kirkut się nie,
A nie ma Kirkuta.
A nie ma Kierkutu.
nie ma.
My tu jest przy Kierkucie.
A, bo nie ma, nie ma, bo to
Mhm. Czyli tam
Aha.
czwartek. Tak, tak, tak.
Sienna i te okolice.
A, nie ma i tu.
Coś.
Nie.
O, taki był zamek piękny, renesansowym stylu.
Tak, tutaj właśnie e, zachodnie skrzydło zamku i ratusz lubelski to były dwie pierwsze renesansowe budowle w Lublinie, które zostały zbudowane jeszcze przed pożarem, który miał miejsce właśnie w roku tysiąc pięćset siedemdziesiątym piątym. Potem po pożarze miasto już generalnie w renesansie odbudowano. Niemniej makieta przedstawia jeszcze przed renesansem.
No, fantastycznie.
I tu mamy tylko te dwie yy,
Mhm.
Fantastycznie to wygląda.
Mhm.
budowle.
Pięknie.
Na co bym Państwu zwróciła uwagę? Na kościół farny, który wygląda zupełnie inaczej.
Tak, dobudowana wieża. Dobudowana wieża.
Wieża, wieża podobno widoczna z trzydziestu kilometrów od Lublina. Tak mówią źródła. Nie wiem, czy w to wierzyć, ale tak mówią.
No, możliwe, no, no.
E, najwyższy budynek właściwie do czasu pobudowania e, bramy trynitarskiej, wieży trynitarskiej.
Najwyższy budynek wtedy.
E, budynek, który zdecydowanie dominował w panoramie miasta i którego teraz bardzo brakuje. Mm, no. Widzą Państwo, że miasto się zdecydowanie też powiększyło.
Tak.
Mhm.
E, tutaj trakt wiodący do Krakowa w tę stronę, bra-, stąd brama krakowska, przedmieście krakowskie i dwa ważne kościoły.
Podgrodzie, prawda? Tak, tak. Tak.
Kościół Matki Boskiej Zwycięskiej,
Tak. Wotum po, po zwycięskie.
To, tu jeszcze jest, nadal
Jagiełły,
Tak,
jest.
jest, jest,
tak.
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 e, oraz kościół e, Bernardynów.
To był piętnasty, tak. Tak, który też jest.
E, też jeden z najstarszych kościołów i też bardzo ważny z różnych względów, choćby architektonicznych, a także, tak, a choćby też z tego, że przypuszcza się, że być
Tak. Tak. Tak, renesans lubelski.
I nie...
może tutaj Unia Lubelska została podpisana.
Jeszcze nie ma ratusza.
Mówią może Dominikanie, może, może kaplica zamkowa, tak?
Może kaplica, ale ostatnio się skłaniają do, do, do Bernardynów.
Naprawdę. Bernardyny.
Mówi się, że,
Był najbardziej takim chyba...
że Dominikanie to raczej sobie uzurpują.
Nie, no. Rozumiem.
W kaplicy znowu było chyba zbyt mało miejsca na to, żeby podpisywać.
Rozumiem.
Natomiast Kościół Bernardyński był taki... Na, na pewno, na pewno u Dominikanów odbywała się
Reprezentacyjnym, nowym, nie? Wtedy. Msza. Nawet nie.
nawet nie msza, uczta po, po zawarciu Unii.
Aha, aha. Tak.
Um, Więc spojrzeliśmy na tę stronę, tu mamy po drugiej stronie też zabudowę. I to jest właśnie dzielnica żydowska, która mhm, już jest.
O, synagoga już jest. Proszę.
A, tak.
Wielka synagoga, tutaj.
Wielka synagoga, tak.
Ona wyglądała tak w rzeczywistości troszeczkę inaczej, bowiem tutaj ona została zrekonstruowana w oparciu o zdjęcia z dwudziestego wieku, więc wtedy była jeszcze troszeczkę wcześniej,
Tutaj. Tak, przebudowana.
Tak, byłby mniejszy
Tak, tak, w
właściwie była renesansowa.
o wiele, o wiele mniej, tak, tak.
renesansowym stylu.
Mhm.
Za, trochę za, zawalił się ten dach, nie?
Mhm.
I przebudowana była.
Więc powinna wyglądać troszeczkę inaczej.
To jest.
Więc tu mamy dzielnicę żydowską, nieco dalej, za Czechówką.
O, dwa mosty, Zbysiu, pytałeś, wiesz?
Tak.
Jeden most i drugi. Mostowa ulica leciała.
Tak, aha.
No, a to tego nie wiedziałam już.
Tak, żydowska była krawiecka, jat, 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 jateczna i mostowa.
Mhm. Ska- mhm. Tak. No i przez te mosty dostawaliśmy się do skupiska ludności prawosławnej. Tu mamy cerkiew.
O proszę, jest już coś takiego.
Jeszcze drewnianą, ale to ta cerkiew, ale w tym miejscu kilkadziesiąt lat później jest obecna.
W tym miejscu, gdzie obecna jest przemienienia pańskiego, coś takiego.
Mhm.
Więc całkowicie oddziel, o, o, oddzielone ludzi prawosławnych z katolikami.
Tak, tak, tak.
Znaczy, nie, to, to tak się jakoś złożyło. To, to nie była taka, nie było to ani celowe, po
Tak.
Zamierzone, tak.
prostu tak, tak jakoś wyszło.
Wielu, wielu...
No, no tak jak to jest w dzisiejszych czasach.
W tamtą stronę, w tamtą stronę przecież rozwijał się pożar
Hmm.
Tak, ale woleli, wiesz, tam gdzie sklepy swoje, gdzie...
Kalinowszczyzna nieco
Tak, tak, no jest normalne, tak. Imigranci tak robią, nie?
Greenpoint przecież na, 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 na Polski, na Nowym Jorku, czy...
Na ogół gdzieś tam obok siebie się skupiały.
Mhm.
Nie? Czy, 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 czy Brighton Beach, zgadza się.
Brighton Beach, Rosjanie. Mm.
No fantastyczne, to bardzo otwierało oczy. A co to takiego jest?
A to właśnie, co to jest?
Ale
Więc
Mm.
numer.
y, widzą Państwo, że mury miejskie znalazły się w centrum, więc funkcja obronna odpada murów miejskich.
Ja...
Z trzech stron właściwie miasto jest nadal fortyfikowane przez warunki naturalne, rzeki, bagna, a to, a to są nowe wały miejskie z roku tysiąc pięćset siedemdziesiątego piątego.
A. Czyli to był taki przedmurza, takie, taki mur? Nowe małe. Co znajduje się mniej więcej teraz w tym miejscu?
E, co tutaj się znajduje? W tym miejscu obecnie jest szpital na ulicy Staszica P S K numer jeden.
I to...
O, Staszica, coś... I klasztor tam był.
Tak, tak. Siostry karmelitanki sobie
Był. O!
Ale to mury były budowane?
tu... To były mury, tak?
Były, tak, takie przedmurza, przed, przed tym.
To były właściwie wały drewniano-ziemne, czyli one tak biegły.
Żeby wojsko tu pierwsze przyczółki bronili się.
Ale, ale w całości były i tak nie, tylko
Nie, nie, nie.
Nie, tylko z tej
One
w
strony.
przebiegały od tej strony, ponieważ tam były rzeki, bagna i tak
części.
Cie,
ciężko było się dostać.
Aha, aha, do
a,
Natomiast od zachodu dostęp
miasta.
a, nie było.
był łatwy i trzeba było sztucznie fortyfikować.
Tak samo tam są mury tu, ale numer.
Tak, one, to jest mniej więcej obecna ulica Kapucyńska przy Galerii Centrum.
A proszę. O proszę.
To trakt krakowski, to obecna ulica Narutowicza.
Kapucyńska. Coś takiego.
No, fantastycznie. Piękna, piękna ta. Aha.
Ale o tyle fajnie, że zarówno pierwsza forma, koniec czternastego wieku, jak i obecny ratusz.
I, i obecna.
Ten, który powstał po przebudowie przez królewskiego architekta Dominika Merliniego pod koniec osiemnastego wieku.
Mhm.
Ale ten ratusz różni się.
A w którym wieku to było mniej więcej?
To jest też osiemnasty wiek, to jest około roku tysiąc siedemset czterdziestego.
Rozumiem, czyli powiększone było znacznie.
E, po prostu schody zostały zabudowane, ściana frontowa została przesunięta.
Tak. I, i przedłużono, tak. Aha.
A więc to jest to samo.
Właściwie.
Ale i dlaczego to?
To samo.
To było zniszczone w jakim sposobem?
Znaczy, historia wyglądała tak. Najpierw był mały ratusz, taki jak tu widzimy.
Mhm.
Później miasto oczywiście się nieco rozbudowało, a bo w zawały dostawiono część gospodarczą.
Mhm. Tak.
Ale szesnasty wiek to wiek rozkwitu Lublina i to, ten ratusz też był mało reprezentacyjny, a poza tym był troszeczkę niemodny, bo gotycki.
O, i renesansowy.
Więc trzeba było, trzeba było sobie zbudować okazały ratusz. Renesansowy. Chyba naj, najpiękniejszy był w tym okresie. Parę faz w renesansie było, chyba najwłaśnie ciekawsza jest ta.
Mhm.
Potem wybuchł jakiś pożar, spaliła się wieża, zawaliły się dachy, więc troszeczkę go przebudowano, troszeczkę uszczuplono.
Mhm. Tak. Przewrót.
Kolejny pożar, znowu wieża spłonęła.
Tak. A tu będzie kopuła jeszcze? Czy to jest, to jest ta wersja?
E, nie, to, je, to jest ta wersja.
A, rozumiem, rozumiem.
To jest wersja e, znana z obrazu Pożar miasta Lublina. Tego obrazu, który, mhm.
O, u Dominikanów, tak.
I tego obrazu, do którego jakoś tam dzisiaj jeszcze nawiąż- nawiążemy. Potem znowu zmieniła się stylistyka. Pojawił się Merlini, który zmieniał parę rzeczy w Lublinie, między innymi bramę grodzką i bramę krakowską.
Tak. Coś takiego.
Przebudował Trybunał i mamy to, co mamy.
Coś, coś takiego. Ale czy mury zostały zachowane? Podstawy trudno powiedzieć.
To jest.
To, piwnice zostały.
To jest.
No.
Ten ratusz był naprawdę niewielki. Ta pierwsza forma to było dziewięć na sześć metrów, jakoś tak.
Rozumiem.
E, widzę, że pan na to zwraca uwagę. No bo ratusz miejski, lubelski ratusz miejski od pewnego momentu przestał być tylko zwykłym ratuszem.
Tak.
Tu, tutaj został usytuowany Trybunał Koronny, czyli naj, najważniejszy sąd dla Rzeczpospolitej. Były dwa takie sądy.
Tak.
Jeden tutaj w Lublinie, a drugi w Piotrkowie.
Piotrków, Trybunał. Tak jest.
Z tym, że tylko jeden budynek się zachował, właśnie lubelski, bowiem, bowiem w Piotrkowie rozebrano.
O tak, Piotrkowie. O, wow.
Też w dziewiętnastym wieku. Chwalebny dziewiętnasty wiek.
Ojej.
Mm,